I co, spoko efekt? Jeśli tak, to chodźcie, pokażę wam, jak zrobić takie świąteczne dzwonki za niewielkie pieniądze. No to lecimy, wszystkie koszty macie rozpisane szczegółowo w opisie. Ale najpierw oglądajcie do końca i koniecznie dajcie znać, czy warto i czy podoba wam się efekt. Ja będę robił do pary łącznie dwa komplety po dwa dzwonki. Na początek musicie zacząć od doniczki, to wam ma podobać się najbardziej i przypominać kształtem dzwonek. Później kolor. Wybrałem złoty, chociaż mógł być biały albo srebrny. Po przemalowaniu doniczki z zewnątrz i wewnątrz także pokryłem ją jeszcze na wszelki wypadek lakierem bezbarwnym. Farbie dałem przeschnąć do następnego dnia, ale efekt malowania pozytywnie mnie zaskoczył. Następnego dnia nawierciłem otwory na haki, oczywiście jedna doniczka musiała mi pęknąć. Jeśli chodzi o haki, polecam te zamknięte, jest większa pewność, że nic nie spadnie. Po ich przykręceniu razem z podkładkami, gdzie do pękniętej doniczki dałem tą podkładkę trochę większą, związałem je ze sobą, nadałem wstępny kształt i zobaczyłem, jak wiszą. A kiedy wszystko było już przygotowane, czas na najważniejsze.
Co to, dzwonki?
Serce dzwonu, które stanowi bombka plastikowa, styropianowa, absolutnie nie szklana. Całość pozostało powiesić, udekorować i voila. Kokardka i gałązka, żeby przy okazji zakryć sznurek, ale to równie dobrze może być girlanda z lampkami, same lampki, to już według uznania. Moim zdaniem wyszło super, daj znać, co myślisz i zajrzyj do opisu, jeśli ciekawi cię koszt. Dzwonki do świąt poczekają w garażu. Tymczasem dzięki za oglądanie, do następnego świątecznego DIY. Pozdro!